Cześć. Witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj kolejna topka, ale tym razem marka, którą darzę bardzo dużym sentymentem. Marka Casio. Legendarna japońska firma, która dała branży zegarkowej mnóstwo udanych i kultowych zegarków. Takie serie jak Gshock, Edifice czy Vintage mają mnóstwo miłośników na całym świecie. Sam należę do miłośników tej marki i posiadam kilka ich zegarków w kolekcji. Wybrałem dla Was 5 przedstawicieli tej marki, którzy według mnie są ciekawą propozycją do 500 zł. Na początek Gshock. G-Shocki lubię, szanuję. Jest to kultowa seria, już występująca praktycznie jako marka własna. Model GA-900-1AR za 489 zł to średni model G-Shocka w wersji analogowo-cyfrowej. Rasowy wygląd, solidna koperta z delikatnymi żółtymi akcentami, wodoszczelność 200 metrów i wstrząsoodporność. Żółte akcenty na tarczy, bokach koperty i przyciskach podświetlenia bardzo ciekawie kontrastują w mojej ocenie z pozostałymi czarnymi i czerwonymi elementami, przepraszam, czarnymi elementami zegarka. Wygodny, bardzo ciekawie wykonany pasek, szlufka z tworzywa, dwa rzędy dziurek, sam język z przączki jest metalowy, dosyć spora szlufka.
Przystępne rozmiary, o czym będę mówił za chwilę, są na pewno ogromnym atutem tego zegarka. Nie jest to największy Gshock. Będzie leżał dobrze na większości nadgarstków. Ciekawie wykonane wskazówki zwracają uwagę, a w zasadzie ich malowanie i to szkieletowanie, białe końce. Bardzo mi się to podoba. No i dla mnie robotę robi ta żółto-czarna ramka wokół małej subtarczy informującej o aktualnie uruchomionych funkcjach. Całościowo zegarek prezentuje się bardzo fajnie. Te atrapy wkrętów tutaj to też coś, co fajnie zwraca uwagę. One się odróżniają, dlatego że nie ma tu wielu metalowych elementów, a te wkręty ewidentnie tym srebrem się odróżniają. Perforowane przyciski tutaj w takich ramach. Tarcza dosyć głęboko osadzona, z takimi indeksami. Mi to kojarzy się białymi, kojarzy mi się to z zębami. Świetny żółty napis Shock Resist. Niech Was nie zwiedzie czytelność tego negatywowego wyświetlacza, to jest dosyć mocne oświetlenie. I kolejny mały negatywowy wyświetlacz odliczający upływające sekundy. Standardowy dekiel Casio Gshock. Tu pięknie widzimy tą żółtą część koperty. Co ważne, pasek jest wyposażony w złącza do szybkiej zmiany. Płaskie szkło mineralne. Naprawdę bardzo ciekawa propozycja, występuje w kilku wersjach kolorystycznych. Szkiełko osadzone dosyć głęboko, więc ryzyko uszkodzenia niewielkie. Oczywiście jak będziemy go traktowali jak pełnoprawnego G-Shocka, to zawsze możemy je zarysować. Funkcje na pokładzie tego zegarka. Mamy timer. Tak jak widzicie, ta mała subtarcza teraz nas informuje o tym, że timer został uruchomiony. Czas światowy, alarm, stoper i wskazanie czasu. Podświetlenie jest realizowane za pomocą tego bardzo ciekawie wykonanego przycisku i prezentuje się w postaci jednej diody.
Bardzo fajny model. Wymiary. Średnica 47 mm. Grubość koperty to 15 mm. Od ucha do ucha to 52 mm. I między uszami rozmiar G-Shockowy. Przymiarka. Proszę. Tak się prezentuje ten Gshock na moim nadgarstku 17,3 cm. Piąta dziurka. Bardzo fajnie leży w mojej ocenie. Polecam ten model. Kolejna propozycja to przeciwieństwo poprzedniego modelu, mianowicie seria Vintage i reprezentant, czyli model A158WE TB-1 AEF za 314 zł. Niewielki cyfrowy zegarek odwołujący się do dawnych modeli cyfrowych Casio. Szara koperta wykonana z tworzywa sztucznego. Zegarek niesamowicie lekki. Stalowa bransoleta w tym samym kolorze. Dyskretny, czytelny, a jednocześnie pasujący do wszystkiego zegarek. Dla osób, które od zegarka oczekują podstawowych funkcji, a jednocześnie chcą posiadać zegarek cyfrowy, to według mnie idealna propozycja. Zegarek z tej serii na ostatniej gali Złotej Piłki miał na nadgarstku Robert Lewandowski. Polecam Wam wygooglować, wrzucę Wam tutaj zdjęcie. To pokazuje uniwersalność tej serii. Polecam nie tylko na mniejsze nadgarstki, polecam na co dzień. Bardzo ciekawy, interesujący model. Generalnie seria Vintage to jest coś, co do mnie trafia. Posiadam Casio Kalkulator, tą nową wersję, też Wam tutaj wrzucę zdjęcie i link do recenzji. I model, którego nie recenzowałem, trochę starszy, też Wam podrzucę tutaj fotografię. W co jest wyposażony ten zegarek? Mamy wskazanie czasu w trybie 24 albo 12-godzinnym, wskazanie dnia tygodnia, wskazanie dnia miesiąca, mamy alarm, mamy stoper i ustawienie czasu. Podświetlenie realizowane jest za pomocą niewielkiej diody. Tak jest realizowane podświetlenie. Bardzo fajnie prezentujący się model, ale żebyście mogli zobaczyć, jak on się prezentuje, to na początek wymiary. 38 mm Grubość koperty to tylko 9 mm, od ucha do ucha 37 mm, czyli niewiele, i między uszami 18 mm. Przymiarka. Proszę. Tak się prezentuje Casio Vintage. Trzeci model to propozycja dla tych wszystkich, którym nie podoba się stylistyka G-Shocka, nie do końca odpowiada im wygląd zegarków Casio Vintage, ale nie lubią też zegarków analogowych. Wolą zegarki cyfrowe. Do tego chcą, aby zegarek był bezobsługowy. Tutaj Casio przychodzi z odpowiedzią modelem WV-200E-1AF za 395 zł. To sportowy zegarek zbudowany ze stali. Stalowy jest ten element bezela tutaj. I tworzywa sztucznego. Stonowana czerń i srebro. Według mnie uniwersalne, bezpieczne połączenie, nawet jeżeli chodzi o zegarek na co dzień. Wyposażony jest w takie wskazania jak czas światowy, timer, stoper, alarm. Do tego mamy dwa, a w zasadzie dwie super dodatkowe funkcje, w mojej ocenie oczywiście. Pierwszą jest Multiband 5, czyli waveceptor, to znaczy synchronizacja czasu z zegarem atomowym. Mam to w dwóch modelach, oba to G-Shocki, dużo droższe, a nawet 3 czy 4-krotnie droższe od tego modelu. Tutaj mamy to za 395 zł i drugą rzecz, którą tutaj mamy często zarezerwowaną tylko i wyłącznie dla G-Shocków, to wodoszczelność na poziomie 200 metrów. Według mnie to rewelacyjna propozycja do 500 zł, a w zasadzie do 400 zł i bardzo dobrze wydane pieniądze. Oprócz tego mamy świetnie zrealizowane podświetlenie. Mam nadzieję, że zaraz złapiemy ostrość. Zobaczcie. Idealne podświetlenie, cała tarcza, nie będzie żadnego problemu z odczytaniem godziny.
Tak zegarek prezentuje się z boku. Ciekawe, niewielkie, perforowane przyciski. Bezel polerowany na bokach i okrężnie szczotkowany od góry. Bardzo fajny element, robi świetną robotę. Takiej rasowości dodają na pewno te wkręty od góry. Całość bardzo przyjemne i solidne wrażenie sprawia podczas trzymania tego zegarka w ręku. Delikatnym, kolorowym akcentem są napisy i ten o-ring tutaj wokół malutkiej wskazówki. Przepraszam, wokół tego małego wyświetlacza w tej części. Idealny zegarek na co dzień. Za naprawdę niewielkie pieniądze otrzymujemy naprawdę dużo. Do tego pasek z tworzywa sztucznego. Klasyczny taki, można powiedzieć, G-Shockowy, stalowy dekiel, prostokątny, podstawowe informacje o zegarku. Bardzo fajna propozycja w tej kwocie. Wymiary. Średnica 47 mm, grubość koperty to 15 mm od ucha do ucha. Bardzo kompaktowy rozmiar, bo 46 mm i między uszami 18 mm. Przymiarka. I proszę. Tak się prezentuje Casio waveceptor na moim 17,3 cm nadgarstku. Lekki, solidny, jak to Casio. Jako przedostatnia propozycja trafia nam się kolejny G-Shock. Tym razem jednak jest to jeden z najpopularniejszych obecnie modeli. Najczęściej sprzedawany model G-Shocka na rynku, zwany potocznie Casio Oak. Model, który trzymam w ręku, to GA-2100 BP-1AER. <clears throat> W wersji kolorystycznej Blue Paisley za 479 zł. To G-Shock o oktagonalnej kopercie z tworzywa sztucznego. Bardzo proste wykończenie. Tu tak jak w tym pierwszym G-Shocku nie mamy żadnych przetłoczeń, zdobień, cudów na kiju. I moim zdaniem to jest właśnie klucz do sukcesu tego zegarka. Oktagonalna koperta, w tym akurat modelu przepiękna pastelowa tarcza z narysowanymi liśćmi, kwiatami.
Przepiękne wzory. Zegarek posiada wyświetlacz cyfrowy, negatywowy oraz analogowe wskazanie czasu. Na godzinie trzeciej znajdziemy subtarczę informującą o włączonych aktualnie funkcjach. Zegarek jest bardzo dobrze wykonany, lekki i mamy G-Shockowe funkcje. Mamy czas światowy, mamy stoper, timer, alarm. Tak jak widzicie, wskazówki, mam nadzieję, że to światło tak troszeczkę przekłamuje, ale kolor wskazówek zarówno godzinowej, jak i minutowej, jak i tej funkcyjnej odbiega oczywiście od koloru tarczy, co robi świetny efekt. Matowe tutaj bez żadnej kolorystyki napisy Start Mode, Adjust, Light, G-Shock czy Protection. Wodoszczelność 200 metrów, wstrząsoodporność. Bardzo fajnie zrealizowane podświetlenie. Teraz sobie zrobimy ciemność. I zobaczcie, dioda zapala się, widzimy wszystko dokładnie i bardzo powolutku gaśnie. Rewelacja. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie. Idealny czasomierz na co dzień, mnóstwo wersji kolorystycznych, do tego wersje w kopertach metalowych. Dobór kolorystyczny jest przeogromny, do tego w tym roku premierę miała wersja z Bluetooth, dzięki czemu można synchronizować zegarek ze smartfonem. Idealna propozycja do 500 zł, jeżeli chodzi o G-Shocka, pasującego na większość nadgarstków i będącego nie rzucającym się w oczy pancernym G-Shockiem. Wymiary: 45 mm średnicy, 12 mm grubość koperty, 45 mm super rozmiar od ucha do ucha i 16 mm między uszami. Jeżeli chodzi o montowanie paska, uwaga, pasek wyposażony w możliwość szybkiej zmiany, dekiel stalowy z informacją Carbon Core i podstawowymi informacjami o module i zegarku. Pasek standardowy G-Shockowy, gumowa szlufka, metalowa sprzączka, jeden rząd dziurek. Wygodny, zegarek leży bardzo przyjemnie na nadgarstku, o czym się zaraz przekonacie. Przymiarka. I proszę bardzo. G-Shock na moim nadgarstku.
Aż się sam dziwię, że nie mam tego modelu jeszcze w kolekcji. Piąta propozycja to deser, a tym deserem jest oczywiście diver. Dzierżący nieprzerwanie tytuł najtańszego divera na rynku. Część z Was już pewnie wie, o jakim zegarku mówię i na co patrzy. Jest to Casio Duro. Tym razem jednak będzie to jego odświeżona wersja, a konkretnie model MDV-107-1A3VEF za 359 zł. To najnowsza wersja popularnego Duro. Od poprzedniego modelu MDV 106 różni się w zasadzie dwoma szczegółami: brakiem marlina na tarczy pod napisem WR200 oraz dwukolorowym bezelem, który nie występował w wersjach poprzednich, oraz brakiem marlina na deklu. Cała reszta jest identyczna. Koperta polerowana po bokach, szczotkowana na górze uszu. Spora koronka na godzinie trzeciej. <clears throat> Oczywiście, przepraszam, zakręcana z niewielką osłoną, a w zasadzie dosyć dużą osłoną. Czarna tarcza ze szlifem słonecznym i czytelne indeksy pokryte substancją luminescencyjną, diverowe wskazówki i bezel Pepsi. Domyślacie się, czemu Pepsi? Kolor logo producenta napoju. Całość sprawia, że zegarek się świetnie prezentuje, jest bardzo czytelny. Jak to diver. Niewielkie okno datownika na godzinie trzeciej. Dekiel stalowy, zakręcany, podstawowe informacje o zegarku. Pasek czarny, gumowy, też można powiedzieć taki G-Shockowy, sprzączka metalowa, też wykończona na wysoki połysk. Bardzo podoba mi się ten zegarek. Żal mi trochę braku tego marlina na tarczy, ale no nie można mieć wszystkiego. Słuchajcie, w cenie niecałych 400 zł dostajemy coś, czego nie oferuje konkurencja, z wyjątkiem Festiny, o której mówiłem już w jednej topce. Bardzo polecam ten model. Sam posiadałem stare Casio MDV 106 Duro w swojej kolekcji i dzisiaj trochę żałuję, że poszedł do ludzi, ale tak jest z każdym zegarkiem, który opuszcza naszą kolekcję.
Wymiary. 44 średnica koperty, milimetry oczywiście, grubość koperty 12,5 mm, od ucha do ucha 49 mm i między uszami 22 mm. To co? Przymiarka. Proszę. Przepięknie wygląda to Casio z tym bezelem Pepsi. Widać szlif słoneczny. Naprawdę bardzo udany model Casio. Podsumowując, Casio, jedna z moich ulubionych firm. Kupując zegarki marki Casio, tak jak widzicie, macie ogromny wybór. W cenie do 500 zł można mieć serię Vintage, można mieć Divera, można mieć zegarek z Waveceptorem, można mieć również G-Shocka i wiele, wiele innych zegarków naprawdę świetnie wykonanych, oferujących bardzo dużo za bardzo niewiele. Ja polecam markę Casio wszystkim. Jeżeli nie chcecie wydać dużo, a chcecie mieć fajny zegarek na lata, to Casio jest właściwą marką. Zegarki do recenzji wypożyczył mi sklep zegarek.net, za co bardzo serdecznie dziękuję. Wbijajcie na mojego Facebooka i Instagrama. Pamiętajcie o łapkach w górę. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze jakieś topki, proszę piszcie w komentarzach. Chętnie dla Was jakąś przygotuję. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.